Szukaja sobie ta o. O. Ja nie umiem już dalej.
Dawaj, zbieram hektar.
Nie dalej.
To coś innego.
To co?
Może co jest ładną piosenką?
Mam pomysł. Zaśpiewam. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając kocie dzieciąteczku na lirze.
Pasterze, grając kocie dzieciąteczku na lirze.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. No i teraz poproszę 5000 za to.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dobra, czekaj, cicho. I teraz jestem raperem, i teraz proszę pieniądze za koncert, bo jestem raperem. 5000.
To tego pan w czerwonej korwetcie.
Ale to ja tu jestem raperem, spieprzaj!
Wypieprzaj!
Wypieprzaj, chodź na solo pedale!
To mój koncert, pedale! Ej! A!
O, przepraszam, przepraszam.
Ej, nie mnie.
To jest mój koncert!
Michael Bigo!
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną!
Michael Bigo! Ta, jestem śliczny.
Jestem w ale wszystko mi je!
O, jestem śliczny.
Oj, sorry.
Naprawdę wiem, co się dzieje, nie jestem naiwny, ale mam blizny.
Czy ja nie jestem naiwny, ale mam blizny! Pierdolę się co
Pytam się, gówno, to są twoje limity.
Nie.
złe nawyki! Ja, albo coś słupie się, para normalne rzeczy, bo robię na sorze.
Gdyby nie muzyka, pewnie leżałbym na sorze.
Jedną nogą w jeziorze, drugą nogą na pętli. Nie udalej.
Chyba, kurwa, chyba na flecie.
No.
Flecie.
Chleb to cię robi.
Chodź tu, śmieciu. Flecie, ty.
Chodź tu.
Dobrze, dawaj go, młody.
A!
Leżysz! Za zero porobiku.
Michael, co ty powiedziałeś? No i zapraszam do bożków.
Za zero.
No już was, a ja słyszałem, jak ktoś dźwięk medala już było szybciutki klip.
Michael! No. Michael, bierz go!